Zaczynamy Top pięć S K Info i na początek niezła sztuka, prosto z Białegostoku. Teatr Dramatyczny jako pierwszy w Europie wystawi iście hollywoodzką produkcję.
Tak prezentuje się drużyna Pierścienia w teatralnym wydaniu, bo kto nie czytał przygód Małego Hobbita, teraz będzie mógł je zobaczyć na własne oczy. I to nie w kinie, tylko właśnie w teatrze.
Tak, żeby ta wyobraźnia Tolkiena przeszła do tych młodych widzów, którzy być może nie mieli czasu przeczytać albo przeczytają po tym spektaklu powieść.
Jedyną placówką w Europie, która dostała prawa do tej sztuki, jest Teatr Dramatyczny w Białymstoku, a więc chyba dramatu nie ma.
Węże, żółwie i jaszczurki. One wszystkie czekają na nowy dom. Lubelskie Egzotarium zachęca do adopcji.
Egzotyka też może być chwilową modą. Najlepiej wiedzą o tym te zwierzęta, kupione i porzucone.
Najwięcej, bo czasem ponad dwieście trafia do nas w wakacje, właśnie na początku sezonu urlopowego, wtedy kiedy przeszkadzają w planach.
Plan jest więc teraz taki, żeby znaleźć im nowy dom. Najlepiej taki, w którym nikt nie będzie rzucał jadem na zwierzęta, a nawet wąż będzie się czuł jak ryba w wodzie.
trzystu zawodników z sześciu krajów. Bydgoszcz zmieniła się w stolicę taekwondo.
Były kopniaki zwykłe, low kicki, no i takie z półobrotu, których nie powstydziłby się nawet Chuck Norris. Kilkuset zawodników walczyło o to, żeby zostać młodymi mistrzami tej sztuki walki. No i jak na twardych wojowników przystało, na łopatki rozkładali się po zawodach na własne życzenie.
A teraz w Top pięć S K Info ludzie, którzy już za życia doczekali się swojej rzeźby. Poznajcie najlepszych kulturystów w kraju.
Tutaj pręży się muskuły, no bo na tym ta impreza polega. W Łodzi spotkali się najlepiej wyrzeźbieni kulturyści Europy. Tutaj liczyła się nie tylko wielkość bicka, ale i talia osy. Kto się sprężył i wyprężył najlepiej, dostawał bilet na zawody do Birmingham w Wielkiej Brytanii. Tam to dopiero będzie napięcie.
A nasz numer jeden to twórczość Wyspiańskiego na murach Muzeum Narodowego. I to nie jest wandalizm, tylko efektowny mapping. Prosto z Krakowa.
A wszystko to z okazji nowej wystawy poświęconej właśnie Wyspiańskiemu. Mury Muzeum Narodowego zamieniły się w gigantyczny ekran, na którym pojawiały się motywy związane właśnie z tym polskim malarzem, poetą i pisarzem. A że Wyspiańskiego krótko opisać się nie da, to chociaż popatrzcie sobie, co zmalowali w Krakowie.
A jak w szkole malowaliśmy po ścianach, to takich ochów i achów nie słyszałem. I to tyle w tym odcinku Top pięć S K Info. Kolejny już za tydzień o tej samej porze. Piotrek Bukowski, do zobaczenia.